Na metamorfozy zaprasza butik Lena Largo, sponsor programu.
Zanim zaczniemy dzisiejszy odcinek Metamorfoz, jeszcze rozwiązanie konkursu z poprzedniego odcinka. Przypomnijmy, że głosowali Państwo na metamorfozy Mai i Edyty. Wśród głosujących wylosowaliśmy panią Barbarę Kochańską, która oddała swój głos na Maję. Zwyciężczyni konkursu będzie mogła wybrać sobie biżuterię w sklepie Ryłko lub Lena Largo. Gratulujemy! W dzisiejszym odcinku programu Metamorfozy wystąpi Joanna, która tak naprawdę nie planowała udziału w programie. Przypadek sprawił, że dostała taką propozycję i niewiele myśląc zgodziła się. A że nagranie odbywało się tuż przed Dniem Kobiet, pomyślała, że metamorfoza będzie swoistym prezentem na to święto. Swój dotychczasowy styl Joanna, podobnie jak zapewne zdecydowana większość kobiet, definiuje jako praktyczny.
Praktyczne. Ja cierpię na straszny, chroniczny po prostu brak czasu na wszystko. I jednak coś, co się szybko robi, coś nie zajmuje czasu i co jest takie, no dla mnie proste, to wtedy mi odpowiada, bo jednak praca, dom, inne zajęcia jednak wymagają dbania, bo jakieś chodzenie do kosmetyczki, do fryzjera, do <laughs> manikirzystki jednak zajmuje dużo czasu.
Ale to nie jest tak do końca, że Joanna nie ma na nic czasu. Jak trzeba, to czas znajdzie. Na co? O tym potem. Na razie zajmijmy się włosami. Nie da się ukryć, Joanna jest naturalną brunetką o ciemnej oprawie oczu i od zawsze wierna jest naturze. Inni chyba też nie wyobrażają sobie, by Joasia mogła nie mieć czarnych włosów.
Miałam takie myślenie o tym, że będzie inny kolor włosów, a mi dzieci po prostu ewidentnie to wybiły z głowy. <laughs> Był jakiś tam odcień jakiegoś balajażu, czyli blondu, oczywiście taki odcień tylko, ale no, też miła odmiana bardzo dawno temu, bardzo dawno temu, ale przeważnie tak jak teraz wyglądam, tak <laughs> przeważnie jestem, tak wyglądam, czyli te włosy są takiego koloru.
Zawsze ciemne i najczęściej spięte, bo wygodnie. Sprawy nie ułatwiają delikatne loczki, które się samoistnie pojawiają i żyją własnym życiem.
Podkręcone są i straszny kłopot, bo to trzeba jednak cięcie i to układania, a ja jednak rano do pracy, to zanim ja je nakręcę, czy jakbym chciała nawet je ułożyć, to jest kłopot.
Pytanie, co zrobi Marta? Czy zdecyduje się pozbawić Joannę kłopotu z lokami, pozbawiając ją długich włosów?
Joanna pogodziłaby się z taką stratą bez większego problemu, w przeciwieństwie do młodszej córki, która zachwycona udziałem mamy w metamorfozach miała tylko jedną prośbę.
I tylko mówi, mamuś, nie obcinaj włosów, proszę cię, mama, nie obcinaj włosów.
Mamy bardzo ładne, zadbane włosy, ładna koloryzacja zrobiona, świeża. Włos taki delikatnie, bardzo podatny. Myślę, że przy wilgoci on się fajnie zacznie kręcić, ale zetniemy, zrobimy całkiem inną długość. Skrócę je Pani co najmniej dotąd, do linii szyi, po to, żeby wydłużyć trochę szyję i głowę do góry, żeby podnieść, prawda? Żeby one trochę się tu podniosły i żeby nie były takie bardzo płaskie na szczycie głowy.
A zatem mamy już odpowiedź na pytanie, co zrobi Marta. Co na to Joanna?
Do ramion miałam włoski i nawet było wygodnie, tylko że mówię, co jest dla mnie ważne, żeby jednak można było zrobić sobie kucyka i gdzieś tam jednak jak idzie się na ten aerobik czy gdzieś, to jednak mi jest to wygodniejsze, bo nigdy nie miałam eksperymentów z krótkimi włosami, gdzie nawet się sama nie odważyłam ze względu na to, że dzieci powiedziały, bo ja miałam bardzo długie włosy, prawie do pasa bardzo dawno temu. No ale jednak ten, jak ty mówisz, czasem coraz krótsze się te włosy robiły, ale jednak mówię, praktycznie związać, iść.
Wszystko wskazuje na to, że największą zmianę wprowadzi cięcie. Marta jest przeciwna rozjaśnianiu włosów.
Nie, chyba bym ich Pani nie rozjaśniła. Nie, zdecydowanie. Tym bardziej, że one są takie cienkie i puszą się, nie? Każdy kręcony włos jest puszący. Jak je rozjaśnimy, to będą jeszcze bardziej puszyste. A Pani ma taki chyba swój podobny, bardzo naturalny, prawda? Bo i brwi są w takim kolorze, i oprawa oczu.
I wszyscy są przyzwyczajeni do tego, że mam kitkę, że chodzę w czarnych bluzeczkach, <laughs> jakaś apaszka i to wszystko.
Przyzwyczajenia trzeba zmieniać, by nie popaść w nudę. Choć na parę dni wprowadzić jakąś odmianę, bo każda pozytywna zmiana dodaje energii. Joannie dodaje energii również aerobik.
Tak, oczywiście. Zresztą to jest moja pasja, ja lubię i namawiam też moje dzieci, żeby jednak nie siedzieć w domu.
Tylko co robić?
Coś robić. No dzieci akurat młodsza pływa, więc też troszeczkę tak się angażuje to. No starsza to nie, ale już też miała takie okazje, ale ja sama mówię, propaguję to, żeby jednak pójść gdzieś z koleżanką na kawę, a oprócz tego to gdzieś na aerobik, gdzieś tam wycieczkę się z koleżankami, a oprócz tego z rodziną spędzam czas. Ale jednak aktywny, aktywny, aktywny czas.
Na aerobik Joanna chodzi już od 8 lat, tylko pozazdrościć takiej wytrwałości.
Są różne motywy, które się robi. Ja to robię dla siebie, Żeby mieć kondycję, a poza tym no, wyłącza się myślenie. <laughs> Ewidentnie o tych problemach się nie myśli. Idzie się do dziewczyn, które są pozytywnie nakręcone i wszystkie takie po prostu zazwyczaj wychodzimy zmęczone, ale uśmiechnięte. Więc polecam jakiejkolwiek formy, mówię, czy to będzie basen, czy to będzie aerobik, czy to będzie właśnie jak tu koleżanka, żeśmy rozmawiali, to morsowanie jednak to, ja mówię, i to się od razu przekłada na życie, no nie? Bo człowiek się uśmiecha do siebie, do innych.
Joanna jest mamą dwóch córek, Asi, która ma 17 i Katarzyny, która ma 11 lat. I to do nich będzie należała pierwsza i chyba najważniejsza opinia co do efektów metamorfozy mamy. Jedno jest pewne, Marta stanęła na wysokości zadania. Fryzurka Joasi jest kobieca i dynamiczna. Długie włosy były ładne, ale cóż kiedy zazwyczaj spięte. Przy nowej długości, przy niewielkim nakładzie pracy, Joanna będzie mogła sobie pozwolić na rozpuszczone włosy. Ale nowa fryzura to dopiero początek, przed nami wizyta u wizażystki. Na pierwszy ogień pójdą paznokcie. Joasia przyznała się, że ma w szafie ulubioną czerwoną sukienkę, niezwykle kobiecą. I to chyba do tej sukienki Wioletta zafundowała jej takie paznokcie.
W dzisiejszym odcinku mamy panią, której zaproponowałam paznokcie wylewane na szablonie w kształcie migdałka. Z tego względu, że pani miała swoją płytkę taką dosyć krótką i pozwoliłyśmy sobie tutaj troszeczkę zaszaleć z długością, ponieważ do pani mi pasują, tak jak wcześniej ustaliłyśmy, pani zresztą lubi te kolory, różne odcienie czerwieni czy granatu. Zaproponowałam tutaj taki kolor o ładnej nazwie Dracula Kiss.
Pocałunek Drakuli został wzbogacony o złote akcenty.
Aby odejść do tego, żeby te paznokcie były w jednym kolorze, stworzyłyśmy na jednym paznokciu efekt takiego szkła. Tak? Pocięłyśmy sobie takie szkło, efekt mirror się to nazywa, teraz są takie modne dodatki na jednym paznokciu bądź na dwóch paznokciach możemy sobie zaszaleć. Tutaj raczej ze względu na Pani pracę pozwoliłam sobie na bardziej klasyczne paznokcie, a te dwa to tylko tak, żeby poczuć, że mamy jakąś metamorfozę, tak? Uważam, że paznokcie o tej długości bardzo fajnie pasują do Pani palców, wydłużają je optycznie i mam nadzieję, że będzie się Pani dobrze <laughs> w nich chodziło.
Czerwone, długie, ostre i co tu dużo mówić, drapieżne paznokcie to na pewno nie jest styl, który na co dzień preferuje Joanna, ale od wielkiego święta, a takim na pewno jest Dzień Kobiet, można sobie na takie pozwolić.
Z okazji Dnia Kobiet naprawdę się na nie zgadzam ewidentnie. <laughs> Bardzo mi się podobają. Bardzo mi się podobają. Mój mąż powiedział, no, no, <laughs> no, ale mówię, Zmiana musi być konkretna, żeby odczuć ją w końcu. No i dlatego jest jak jest. No, pani mi powiedziała, że zobaczymy, jak będzie z praktyką, bo odpinać pas jest bardzo ciężko. <laughs> Przyzwyczaić. Mam się podobno 2 dni.
Do ładnego kobiety przyzwyczajają się natychmiast, ale na tym nie koniec ładnych rzeczy. Za chwilę Joanna będzie mieć też efektowny makijaż.
Dzisiejsza nasza pani jest tak ładną kobietą, że nie chciałabym, ma pani taki błysk w oku, tak duże oczy, nie chciałabym tego przyćmiewać. Chciałabym pani zaproponować taki makijaż bardziej wyjściowy, ale może sobie pani go też stosować na co dzień. Oczywiście tutaj się troszeczkę pobawimy, dokleimy rzęsy, tak żeby ten efekt był taki wow.
Na początek Wioletta nawilży cerę, a następnie, jak przy każdym makijażu, przykryje drobne niedoskonałości cery.
Musimy pamiętać, że przy tej porze roku warto dbać o tą cerę i przykrywać sobie te czy naczynka popękane, czy to podkładem, czy to korektorkami. Można używać o tej porze roku i tego, i tego, żeby chronić jeszcze przed tymi zewnętrznymi warunkami, które źle wpływają na naszą cerę. Na co dzień używamy tylko podkładu najczęściej. Natomiast jeśli gdzieś wychodzimy, staramy się tą twarz troszeczkę wyprofilować. I w tym momencie to zrobimy, czyli ciemniejszym kolorkiem dążymy zawsze do... Można to zrobić korektorami, można to zrobić brązującymi pudrami, tak? Tak jak tutaj, czyli dążymy do owalu. Mamy dosyć wystające kości policzkowe. Je też sobie troszeczkę chowamy. Bardzo fajnie to później widać gdzieś tam na zdjęciach, czy tak jak sobie robimy selfie, teraz bardzo modne.
Jeżeli chodzi o makijaż, to Joanna ogranicza go do malowania oczu.
Powiem szczerze, nie potrafię, nigdy się tego nie uczyłam. Raz byłam na takim profesjonalnym makijażu, jak szłam na Sylwestra i powiem szczerze, byłam bardzo zadowolona, mój mąż jeszcze <laughs> bardziej, że faktycznie ten makijaż uwydatniał te moje takie, jak mówi to, atuty. No ale tego nie robię na co dzień z prostych powodów. No jednak może jakbym miała sprawniejszą rękę, to jeszcze by mi się coś udało, ale jednak nie robię tego.
Rękę można do makijażu wytrenować i to nie jedną, czego dowodem jest Wioletta, która równie sprawnie maluje prawą, jak i lewą ręką, ale nawet najsprawniejsze ręce bez wyobraźni niczego nie zdziałają. Dopiero jedno w parze z drugim przynosi efekty w postaci pięknych makijaży.
Plus do tego chcemy sobie rozświetlić jeszcze te miejsca, które chcemy, żeby były uwypuklone. Czyli mamy tak zwany trójkącik, środek nosa. Możemy sobie rozświetlić to miejsce nad wargą.
Bródkę. I taki ten momencik, wszystko to, co mamy pod oczami.
I czas na podkład matujący, ale delikatny. Wioletta nanosi go na całą twarz, nie omijając powiek.
Żeby makijaż nam się długo na imprezie utrzymywał, to przypudrowujemy go zawsze albo pudrem ryżowym, albo transparentnym.
Po dokładnym zmatowieniu twarzy Wioletta sięgnie po kolorowe kosmetyki.
Proszę się nie przejmować, wyciągam sobie taki kosmetyk, który służy nam zarówno i do oczu, i do policzek, ale wystarczy go nanosić palcem i jest on taki tylko delikatny akcencik daje różu. Chciałabym tylko i wyłącznie rozświetlić tą cerę. Mówiłam, tak jak mówiłam wcześniej, oczy są duże i nie trzeba naprawdę. Zamykamy oko. Dajemy ten kosmetyk tak jakby na środek tylko.
Delikatny róż ma za zadanie rozświetlić spojrzenie.
Natomiast tak, żeby makijaż był nam taki bardziej wieczorowy, podniesiemy sobie delikatnie takim brązowym, ponieważ do niebieskich oczu bardzo fajnie ja jestem blondynką, tak, o niebieskich oczach, a natomiast pani jest brunetką, też ma niebieskie oczy. Bardzo fajnie nam pasują brązowe w każdym odcieniu cienie. Tylko sobie zaakcentuję tą górną, tak jakby tą poduszeczkę, tak, żeby ten makijaż taki był bardziej wyrazistszy. Rozcieramy go ładnie, żeby nie było go tak widać, czyli nie robimy tego, żeby było widać przejście z jednego koloru na drugi. Jeśli ma być to makijaż wieczorowy, możemy sobie zewnętrzne kąciki podkreślić takim troszeczkę ciemniejszym cieniem. Nie musimy przy tak dużych oczach używać czarnej kredki czy czarnej konturówki, tak? Z tego względu, że wystarczy tutaj dobrze wytuszować rzęsy przy dużych oczach i nie musimy używać ciemnych obrysowań oczu. Z drugiej strony to samo.
Wystarczy zatem zewnętrzne kąciki oczu podkreślić ciemnym cieniem. A już teraz czas na największą atrakcję makijażu, czyli na sztuczne rzęsy. To będzie pierwsze doświadczenie Joanny z takimi rzęsami.
Rzęsy wiadomo, które przyklejamy sobie jeden do jednego tą metodą, no to utrzymuje nam się miesiąc, nawet i dłużej, prawda? Natomiast te rzęsy przyklejane w kępkach nam się utrzymują tak dosyć krótko. Niektórym kilka dni, niektórym do 2 tygodni. Natomiast jeśli je zrobimy na delikatnie wytuszowane rzęsy, jest nam łatwiej je później ściągnąć, ale utrzymują się troszeczkę krócej, tak? Natomiast jeśli przykleimy je na niewytuszowane, no to wtedy możemy je nosić parę dni, tylko wiadomo, że trzeba bardzo delikatnie zmywać ten makijaż. Plus do tego delikatnie rozświetlimy sobie jeszcze nad kośćmi policzkowymi.
Możemy sobie to zrobić pod łukiem brwiowym też. Zamykamy oko. Zanim nam przyschnie sobie tutaj ten klej na rzęsach, zajmiemy się ustami. Usta oczywiście proponuję w takim kolorze czerwonym. Z tym, że najpierw pozwolę sobie obrysować ich kontur. Bardzo delikatnie, nie tworzymy takiej sztuczności, czyli że bardzo mocny kontur. Może ta kredka być aż taka nawet rozdymiona. Jak sobie nakładamy w domu, to możemy ją nawet palcem sobie rozetrzeć troszeczkę.
Pomadkę Wioletta naniesie pędzelkiem.
Wziąłem taki mocniejszy, nie przerażę się troszeczkę, ale to jest kolor, który sobie tak rozprowadzimy, taką czerwień różową. W takim przypadku jak usta mamy nierówne, mamy troszeczkę kąciki rozmyte, właśnie bardzo fajnie jest sobie używać najpierw konturówki, żeby poprawić troszeczkę ich kształt.
Pozostało jeszcze dokładne wytuszowanie rzęs. I to już prawie koniec. Prawie, bo jeszcze pozostało tylko delikatne nałożenie różu.
Oto jest moja propozycja makijażu dla Pani o bardzo ładnych, dużych oczach. Użyłam tutaj takiego bardzo delikatnego na środek różu, który tak samo naniosłam na policzki delikatnie, plus rozdymiłyśmy takim beżowo-brązowym brązowym beżem. I dodałyśmy go też troszeczkę mocniejszego na dolne partie oczu, nad dolną powiekę, z tego względu, aby podkreślić jeszcze tę głębię spojrzenia. Doczepiłyśmy Pani rzęsy, tak żeby to był bardziej taki makijaż wieczorowy. Natomiast przy tak ładnych, dużych oczach nie musimy bardzo ich akcentować, wystarczy po prostu bardzo dokładnie sobie je wytuszować, rzęsy, prawda, i nanieść delikatny cień. Żeby spojrzenie nabrało głębi, troszeczkę nad opuszkiem można sobie zamknąć oko, troszkę nad tutaj tą poduszeczką, która nam opada, zrobiłyśmy delikatnie ciemniejszy cień, żeby podnieść jeszcze to spojrzenie. Jeszcze oczy wydają się wtedy większe. Plus do tego, żeby całej stylizacji stało się zadość, naniosłyśmy taki delikatnie różową czerwień na usta. I to jest moja propozycja. Proszę sobie zobaczyć na makijaż.
Oj.
<laughs> Oj.
Reakcja Joasi mówi sama za siebie. Nic dodać, nic ująć. Może tylko dodać pamiątkowe zdjęcie z wizażystką, którym zajmie się Grzegorz Sidorowicz. Oczywiście Joanna będzie miała więcej swoich fotografii z metamorfoz w różnym wydaniu. Efekty dzisiejszej sesji być może wzbogacą bogatą domową kolekcję rodzinnych zdjęć.
Mam akurat w sypialni mnóstwo zdjęć. Córce teraz zrobiliśmy remont, to też sobie zażyczyła, tylko że ona akurat z zawodów ma dużo zdjęć, więc to całą ścianę ma zająć teraz i starsza nie lubi się fotografować, absolutnie. Od jakichś 2 lat nie ucieka strasznie, nie chce, ale mamy zdjęć dużo.
Będzie w takim razie jeszcze więcej, tyle że tym razem zafunduje je sobie mama, która dotychczas była bohaterką fotografii reportażowej.
Nie, no jestem, no, jakieś wycieczki czy coś, to wiadomo, kucyk, <laughs> plecak i pod górę.
Dziś będzie zupełnie inaczej. Jesteśmy w sklepie Ryłko, gdzie wybierzemy coś ładnego, by zobaczyć Joannę w nowej odsłonie. Na początek klasyczna biel i czerń. Na górę biała opływająca bluzeczka, na dół czarne spodnie, które podkreślają sylwetkę. Do tego kobiece botki na bardzo wysokiej szpilce. Na chłodniejsze dni kurteczka w zimnych odcieniach fioletu, srebra i szarości. Elegancji dodaje naszyjnik w srebrnym kolorze z czarnymi kamieniami. Nie ma wątpliwości, biel doskonale podkreśla urodę Joanny. Także w beżach Joanna prezentuje się doskonale. Joasia zakłada płaszczyk do kolan z dużymi kieszeniami i ozdobnym zamkiem. Pod płaszczem skrywa się beżowo-biała sukienka ze złotymi, ozdobnymi aplikacjami. To sukienka, którą swobodnie można założyć na co dzień. Ciemne włosy będą dobrze komponować się z czarną bluzką, do tego malinowa czerwień spódnicy. Joanna doskonale prezentować się będzie w każdym odcieniu czerwieni. Całość uzupełnia obszerna czarna torebka. Za chwilę obejrzymy Joannę w nowej odsłonie na zdjęciach Grzegorza. Wcześniej jednak popatrzmy, jak zmieniła się w wyniku metamorfozy. To Joanna sprzed metamorfozy, a tak prezentuje się po. Popatrzmy teraz na efekty sesji zdjęciowej.
Na metamorfozy zaprasza butik Lena Largo, sponsor programu.